Kamera Master TV została zaproszona na bożonarodzeniowy kiermasz do zespołu szkół nr 1 z oddziałami integracyjnymi. Najpiękniejsze świąteczne ozdoby wystawiono na sprzedaż tuż przed świętami. Cały dochód z kiermaszu przeznaczono zaś na potrzeby uczniów zespołu.
Dzisiaj ten kiermasz wystawiają nauczyciele klas 1-3, klas 4-6 oraz gimnazjum. Wszystkie te prace przygotowali uczniowie, rodzice i nauczyciele. Zostało to przygotowane na różnych zajęciach plastycznych, technicznych, zajęciach kół zainteresowań, w świetlicy także. Oprócz tego rodzice też wykonywali część rzeczy, na przykład stroiki bożonarodzeniowe wykonywali na warsztatach plastycznych bożonarodzeniowych, które się odbywały u nas w tamtym tygodniu. Pieniążki z tego kiermaszu przeznaczamy na cele charytatywne, przede wszystkim na pomoc dzieciom z naszej szkoły, na przykład na dopłaty do wycieczek dla takich dzieci z biedniejszych środowisk. Przeznaczamy też na zakup artykułów plastycznych potrzebnych właśnie na kołach zainteresowań. Przeznaczamy też na zakup książek do biblioteki, no, różnych pomocy edukacyjnych, gier, zabawek i tak dalej. Tego, co jest potrzebne w szkole.
Kiedy zaczyna się kiermasz, to oznacza, że zaczynają się w szkole święta?
No troszkę wcześniej już, dlatego że już w tamtym tygodniu wiele rzeczy przygotowywaliśmy, właśnie na przykład stroiki. Także dzieci już tę atmosferę świąt czują już chyba od ubiegłego tygodnia nawet, a w tym tygodniu już poczują naprawdę. Chciałabym podziękować przede wszystkim rodzicom za to, że brali udział w warsztatach, za to, że dużo rzeczy też zrobili w domu i za to, że no, oczywiście są hojni i dużo pieniążków nam tutaj dają na te cele wszystkie.